Witam wszystkich. I tak, bardzo dużo osób pyta mnie, skąd biorą się takie deformacje u saren, skąd powstają takie dziwne rogacze ogólnie, tak? Tak zwane myłkusy. Kurde, zawsze mnie interesowało. Zawsze mnie ciągnęło do tych rogaczy, zawsze mnie interesowało dlaczego. Dlaczego są wielotykowce, dlaczego są powyginane te parostki, dlaczego niektóre są do dołu, niektóre powywijane we wszystkie możliwe sposoby. Zacząłem czytać, oglądać różne reportaże. No trochę się dowiedziałem, dlatego co nieco może Wam pokażę dzisiaj i co nieco powiem. Co do samego polowania, tak, ja nie poluję i na pewno mam tutaj sporo rogaczy z polowań, tak. Ja ogólnie nie poluję, te rogacze to jest moja wielka pasja. Oczywiście mówię same dziwne rogacze, czyli te myłkusy, tak. To jest pasja, kurde, <laughs> mojego życia i zawsze mnie to interesowało, skąd i dlaczego tak wyglądają. Co do samego polowania, no wiadomo, że to są rogacze, które są częściej odstrzeliwane niż inne, no bo to zawsze jakaś deformacja tego poroża, a wiadomo, poroże daje cały, jakby to powiedzieć, rozwój tego rogacza, tak? Czy ten rogacz jest w pełni sił, czy ten, a taka deformacja no zawsze pokazuje, że coś z tym rogaczem jest nie tak. I mam trochę rogaczy, kilka znalezionych, bardzo dużo, większość tych rogaczy to jest właśnie z jakichś aukcji, już nie będę mówił jakich, gdzieś tam od znajomego, że ktoś tam ma jakiegoś ciekawego rogacza, staram się to kupować, dowiedzieć się coś o tym rogaczu i podchodzić z jakimś szacunkiem do tego, bo wiadomo, że to zasługuje na jakieś ten. U mnie wiszą one na ścianach, każdy ma swoją deskę rzeźbioną. Oczywiście nie wszystkim się to musi podobać, ja to rozumiem, no ale jakoś żona się u mnie też przyzwyczaiła i tak to już jest. Także może po kolei zaczniemy od takich rogaczy, które Wielotykowość występuje z jednej róży, tak? Czyli jest jedna róża, tak jak u tego rogacza, no a są dwa parostki, tak? Czyli tutaj tak jakby ona się dzieliła, no ale to prawdopodobnie jest na wskutek jakiegoś uderzenia tutaj podczas tego budowania poroża, gdy ono jest jeszcze bardzo małe w scypule i powstała taka deformacja. On ma z tyłu jeszcze na drugim parostku też taki dziwny jakiś odrost. Może teraz tu jest następny rogacz. Przewraca się tak dobrze. Tutaj też jest tak, jedna róża, jeden możdżeń, czyli dla tych, którzy nie wiedzą, to jest możdżeń, ten kawałek kości. No i ten oczywiście, to tutaj przy tym parostku jednym i drugim taka narośl, nazywana jest to różą. Tutaj tak, ten parostek lewy, znaczy ten jest ok, ten już zdeformowany, czyli tak tutaj wychodzi taki odrost. No i ta tyka też się dzieli, ten parostek na dodatkowe dwie, tak. Następny rogacz. Też jeden możdżeń, tak, a tyka już podzielona też na wskutek pewnie jakiegoś uderzenia w czasie wzrostu lub genetycznie być może też mogą powstawać takie deformacje, czyli ojciec tego rogacza mógł być zdeformowany, no i na wskutek tego też powstała taka deformacja. To ogólnie jest duży rogacz, on ma ponad 615 gram. Tak się prezentuje. Jeden z większych, już zaczyna mi się to wszystko przewracać. Jeden z większych, jakie posiadam. Następny rogacz. Więc tak, tu już jest trochę inna historia. Także tak, dwa parostki zwykłe, czyli to by był taki szóstak, no ale nie wykształcił jeszcze jeden parostek tutaj z przodu. Tutaj już są dwie róże, no bo jest jedna ta oryginalna, która powinna być. No i tutaj oczywiście powstaje dodatkowa.
To powstaje na skutek tego, że parostki podczas wzrostu, jest to tak tkanka szybko rosnąca, że czasami, gdy on tutaj się już zaczyna budować, to nie wiem, stuknie gdzieś, uderzy o coś, ta tkanka, czyli taka rosnąca, przesunie się gdzieś tutaj na bok i powstaje drugi taki zaczątek wzrostowy. No i taki parostek wtedy jest dodatkowy. Tak, czyli tutaj jest szóstakiem i tu ma dodatkowe takie szydło. Też taki dodatkowy. Następny wielotykowiec. Czyli tak, jedna róża, no i ta prawie ten, ale tu jeszcze dodatkowo, ale z jednego możdżenia też wychodzi dodatkowa taka długa tyka. Taki rogacz. Następny. Tu teraz będzie taki ciekawy dosyć też rogacz. Więc tak. Róża, róża i tu z tyłu tutaj dwa parostki i z tyłu jeszcze dwa dodatkowe, dosyć też zdeformowane. Tak, i taki dziwak powstał. Tutaj to sam bym się zastanawiał, dlaczego tak wykształcił z tyłu dwa takie odrosty. Następny rogacz. Czyli tak, tutaj ma dwie róże, dwa takie szydła i dodatkowo jeszcze z tyłu jedno wykształcił takie. Też pewnie podczas wzrostu tutaj coś nastąpiło i powstała ta dodatkowa tyka. No ale mówię, to jest z jednej róży na jednym możdżeniu. Kolejny i też wielotykowość, czyli tak, jeden możdżeń, tu też jeden po jednej róży, ale już z tej róży bum, wyrastają trzy parostki. Szydło i dwa takie podwójne widłaki jakieś.
Następny rogacz. Ten jest podobny do tego, który był tutaj z tą tyką dodatkową, tylko że ten ma trochę tak bardziej z boku, tak? Czyli tak, tutaj jest takim zwykłym, prawidłowym szóstakiem. No i tutaj już dodatkowa róża, na tym samym możdżeniu dodatkowa róża i powstaje taki dodatkowy parostek. Następny rogacz. No ten już jest taki też dosyć ciekawy. Proszę bardzo. Tak, tutaj dwa normalne parostki. Tutaj już pod parostkiem jest tak zwany guzik, czyli dodatkowa taka różyczka jakby powstawała. Tutaj już jest kolejny parostek. Tu jest jeden. I tu z boku jest jeszcze jeden dodatkowy. Ale to już jest wszystko. Te dwa są zrośnięte, a ten jeden mały jest tak jakby na oddzielnej róży. Jeszcze zostały mi chyba trzy, które wam pokażę. Tak. To jest tak. Tu jest taki rogacz w ogóle prawdopodobnie od jakiegoś uderzenia ta strona się, nie dość, że możdżeń się zniekształcił, czyli ten parostek został już wybity na tą stronę, już jest krzywy całkowicie. To jeszcze podczas wzrostu właśnie tu powstał nowy parostek, czyli ten punkt taki wzrostowy, wykształcił się jeszcze jeden i poszedł sobie do góry, tak? Także tutaj wygląda tak. Tutaj zwykły szóstak, tak, a ta strona już zdeformowana. Następny. To już jest rogacz. No tak, tutaj niby zwykły szóstak, tak jak ktokolwiek widział sarnę, to widzi, że ma dwa parostki, tak, czyli lewy, prawy. No w formie szóstaka, czyli taki jak powinien być ogólnie. No ale tutaj się coś wydarzyło na dole i jest boom. I jest parostek. Oddzielny ma możdżeń, czyli ten punkt, na którym rosną te parostki.
Centralnie tutaj nad oczodołem. Także też bardzo ciekawy i dziwny i niespotykany rogacz. Zostawię go tutaj. No i jeden to jest ostatni, który kupiłem. Tutaj też już jest bardzo ciekawy rogacz. Tak, tutaj dwa parostki, jeden szóstak, czyli jeden grot do przodu, jeden do tyłu i tutaj do góry. Następny parostek to szydło, takie dosyć długie, czyli bez odrostów. No i tutaj się coś wydarzyło, czyli prawdopodobnie uderzył gdzieś tym możdżeniem. Wszystko się rozlało. No i powstała deformacja. I z boku centralnie wyrósł jeszcze jeden parostek. Tak, także też bardzo ciekawy rogacz. Zaraz go tu gdzieś postawię i pokażę jeszcze wszystkie tak z dalszej trochę odległości. I to tyle będzie w tym odcinku. Jeśli się podobało, jeśli chce ktoś zobaczyć jeszcze inne deformacje, no bo u rogaczy to ta wielotykowość to tylko jedna z takich cech nienormalnych, można powiedzieć, u nich. Występują jeszcze szydlarze, barany, no i inne jeszcze deformacje, których też trochę tych parostków posiadam. I jak się ten odcinek spodoba, to chętnie Wam pokażę i opowiem jeszcze o innych. Także do zobaczenia, piszcie komentarze.